Przyjechałem y, wziąć udział w, w, w rozprawie sądowej, a także żeby spróbować spotkać się z moim synem, z którym od czterech miesięcy, miesięcy się nie widziałem, ponieważ doszło, no w mojej ocenie, praktycznie do porwania mojego dziecka przez dziadka i no, będziemy próbowali go znaleźć.
Od kilku miesięcy pan Jerzy mieszka i pracuje w Brukseli. Do Polski przyjechał z obecną żoną oraz córeczką. Z poprzednią małżonką rozwiódł się ponad pięć lat temu. Zaraz po rozwodzie oboje zaczęli walczyć między sobą o to, kto będzie lepszym rodzicem dla ich siedmioletniego syna.
Przy rozwodzie, jak podzieliliście się dzieckiem, że tak brzydko powiem?
Mieliśmy krótkie spotkanie z naszymi pełnomocnikami i no, decyzja była taka, że dziecko zostaje pod opieką matki, a kontakty będą realizowane bez orzeczenia, bez definiowania tych kontaktów, gdyż miałem szczerą naprawdę nadzieję, że, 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 że pani Agnieszka będzie mi pozwalała się widzieć z synem, kiedy tylko będę, będę chciał. No bo również, no nie oszukujmy się, normalnie to jest wygodne dla, również dla matki, prawda? I początkowo to funkcjonowało, ale w pewnym momencie pani Agnieszka jakby przestała współpracować. Odcięła mnie od dziecka kompletnie.
Ojciec złożył w sądzie wniosek o ustalenie kontaktów z dzieckiem. Dla sądu sprawa nie była ani prosta, ani oczywista. Trwała kilka lat, bo matka spodziewała się, że może utracić dziecko.
Ukrywała się przed sądem przez prawie trzy lata z dzieckiem. Sąd nie miał wiadomości, yy, gdzie dziecko przebywa, gdzie matka. Ona podawała różne adresy po całej Polsce. Sąd poszukiwał, nie znajdował jej. Pisała e-maile oszczercze do sądu, yy, obraźliwe wulgaryzmy na temat sędziego, yy, no już nie mówiąc o, o, o byłym mężu.
Kierowała to do bardzo licznej grupy adresatów, do sądów, do, właśnie do kuratorów, do mojej rodziny, do prezydenta miasta Gdańska, do, do rzecznika praw obywatelskich, do rzecznika praw dziecka.
W tej sytuacji sąd uznał, że matce trzeba ograniczyć władzę rodzicielską. Odtąd życie chłopca zmieniło się. Pełnię władzy miał nad nim ojciec, a matka mogła się spotykać z dzieckiem tylko w wyznaczonych terminach i tylko w obecności kuratora.
Co oznacza dla tego dziecka ta sytuacja, w jakiej się znalazło?
Dzieci, które są w takiej sytuacji ostrego konfliktu okołorozwodowego, jak my to nazywamy, to są dzieci, które przeżywają ogromną traumę, która nie spłynie po nich. Jej skutki nie, nie znikną. Mają kłopot w nawiązywaniu y, relacji rówieśniczych, mają zaniżoną samoocenę. To są dzieci, które po prostu cierpią emocjonalnie.
Jak się zachowywał po wejściu w waszą rodzinę?
O dziwo spokojnie. Spędzaliśmy razem czas, chodziliśmy razem na spacery, uczyliśmy go jeździć na rowerze, uczyliśmy go rozmawiać z rówieśnikami, pomagaliśmy mu nawiązywać kontakty, przecież miał super kolegów tutaj.
Potrafił tego robić?
Nie. Był przerażony na placu zabaw. Siedział z nami za rękę, siedział, kurczowo się trzymał. Bał się pójść na plac zabaw. Dopiero tutaj, jak z nami zamieszkał, kilka razy poszliśmy na jeden plac zabaw, na drugi plac zabaw, na trzeci plac zabaw i w końcu przed blokiem udało się w końcu nawiązać jakąś relację z rówieśnikami. Od tamtej pory wiecznie tylko chciał być na dworze.
Matka nie pogodziła się z tym, że nie może być z dzieckiem na co dzień i że opiekę nad synem sprawuje ojciec.
Była żona mojego męża groziła mu, że go zabije.
Pani w to wierzy?
Wierzę. W Wigilię postanowiła nam zajrzeć w okna. Wie pan, jak się człowiek czuje potem wychodząc z domu, jak ktoś panu zagląda w okna? Z dzieckiem w wózku kilkumiesięcznym? Wie pan, jakie to jest uczucie, kiedy się oglądasz za siebie, bo się boisz, że ktoś ci wbije nóż w plecy, żeby tylko zniszczyć twojego męża? Tak to wyglądało. Tak się bałam. Jej groźby, jej wyzwiska, wszystkie maile. Mąż, mąż w pewnym momencie zaczął to przede mną ukrywać. Bo już wiedział, że więcej po prostu tego nie zniosę i się bał mi mówić, że przyszedł kolejny mail, przyszły kolejne wyzwiska, przyszła kolejna groźba.
Ja zgłosiłem to na policję, policja do prokuratora, prokurator do sądu i jest sprawa karna w tym temacie.
Była żona pokrzywdzonego usłyszała zarzut dotyczący nękania, znieważenia oraz groźby karalnej pozbawienia życia. To jest jeden zarzut do popełnienia przestępstwa wieloczynowego. Tak? Do tych, do tych zachowań dochodziło w okresie od dwa tysiące siedemnastego roku do, dwa tysiące, do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to bardzo, bardzo długi okres, ale jednocześnie bardzo intensywna działalność oskarżonej.
Była żona pana Jerzego kategorycznie odmówiła wystąpienia przed kamerą. Potem zgodziła się na rozmowę, ale po jakimś czasie znów zmieniła zdanie. W kilkudziesięciu mailach przesłanych do redakcji przedstawiła swoją wersję zdarzeń. O krzywdę dziecka obwiniała byłego męża, zarzucając mu całkowity brak zainteresowania synem.
Zdarzało się pani kiedykolwiek rozmawiać z rodzicami, którzy są uwikłani w taki konflikt? Czy oni sobie zdają sprawę z tego, co robią, co czynią dziecku?
Oczywiście uważają, że są ojcem roku albo matką roku, prawda? Że to oni są najlepszym, on czy ona jest najlepszym gwarantem do sprawowania opieki. Są tak zaślepieni swoją niechęcią, nienawiścią do partnera czy partnerki. To wszystko są tak silne emocje i tak jednocześnie głupie emocje, dlatego że pokazują, że dziecko jest drugoplanowym obiektem w tym wszystkim.
Jak dzisiaj wygląda sytuacja dziecka?
Sytuacja aktualnie jest taka, że sąd wydziera mi dziecko i chce je dać do pieczy zastępczej. Dziecko, które żyje w zrekonstruowanej, pełni, w pełni dobrze funkcjonującej rodzinie, gdzie ma świetne możliwości edukacyjne, kochającego ojca, jego żonę, z którą się świetnie dogadują i swoją kochaną małą siostrzyczkę, z którą był od urodzenia. Karmił ją, bawił się z nią.
Jak do tego doszło?
Historia jest taka. W listopadzie roku zeszłego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, nadarzyła się okazja, żebym wystartował w rekrutacji do, do agencji lotniczej europejskiej w Brukseli.
Pan Jerzy przeszedł rekrutację pozytywnie. Pracę w Brukseli miał rozpocząć pierwszego czerwca. By wyjechać do Belgii z synem, nad którym sprawował władzę rodzicielską, musiał mieć zgodę matki. Ale z powodu konfliktu z byłą żoną nie było to możliwe. Poza tym wyjazd dziecka za granicę pozbawiłby matkę przyznanych przez sąd spotkań z synem.
W marcu bieżącego roku zwróciliśmy się do sądu o pozbawienie władzy rodzicielskiej byłej żony, a następnie o pozwolenie na, na wyjazd. Na stałe, na stałe do Belgii.
Na stałe?
Sąd długo nie rozpatrywał tego wniosku. Nie czekając na orzeczenie, pan Jerzy wyjechał z dzieckiem do Brukseli. Gdy był za granicą, dowiedział się, że sąd nie zgodził się na wyjazd chłopca z Polski. Ojciec natychmiast wrócił do kraju i oddał syna pod opiekę byłego teścia. Chłopiec miał spędzić z dziadkiem wakacje i wrócić do Brukseli. Tak się jednak nie stało.
Przyszedł koniec wakacji. Miał zacząć uczęszczać do szkoły w Brukseli, w której jest zapisany. Umówiłem się z dziadkiem, że dziadek odstawi na lotnisko. Przyszła godzina wylotu, dziadek nie odbiera. Ja dzwonię na, na infolinię lotniska dopytywać się, czy, o, czy na liście pasażerów jest mój, mój syn. Nie ma go na liście pasażerów. Dziadek nie odbiera. Coś się stało, trzeba iść na policję, szukać dziadka. Zawał, cokolwiek. Policja skontaktowała się z dziadkiem, który powiedział, że zmienił zdanie i on syna nie, nie odda mi.
Mhm.
Pan Jerzy stracił kontakt z synem. Próbował odnaleźć dziecko w miejscach, w których mieszkał dziadek, ale nie udało mu się to. Na początku października losem dziecka zaniepokoił się sąd rodzinny. Uznał, że zachowania rodziców nie gwarantują chłopcu prawidłowego rozwoju, dlatego postanowił ograniczyć ojcu prawa rodzicielskie i zdecydował o umieszczeniu dziecka w pieczy zastępczej.
Sąd miał dwoje skłóconych ludzi, w jakiś sposób nie do końca odpowiedzialnych w sensie relacji ze swoim dzieckiem. Dlaczego tak stawiam znak równości? No, wiemy, jakie deficyty, jakie trudności są po stronie matki, ale wiemy również, że ojciec, realizując swoje potrzeby, Do czego ma prawo. Nie liczy się z potrzebami dziecka.
Czy pani zdaniem sąd podjął słuszną decyzję, decydując się na umieszczenie dziecka w pieczy zastępczej?
Umieszczanie dziecka w obcym miejscu jest dla dziecka niewiarygodnie złym przeży- trudnym przeżyciem. W głowach takich dzieci się rodzi pytanie za karę. Coś ze mną było nie tak. Dzieci biorą na siebie odpowiedzialność za takie zdarzenia. Może byłem nie dość grzeczny, nie dość mądry, nie dość ładny, nie dość zdrowy. Zabrali mnie od osób, które kochałem. Więc to jest potworne obciążenie.
Pan widział to uzasadnienie? Czytał pan to uzasadnienie?
Oczywiście.
Pan wie, że, że sąd i na panu, i na pana byłej żonie nie zostawia suchej nitki w związku z sytuacją, do jakiej, do jakiej doprowadziliście dziecko.
Do jakiej my, sytuacji my doprowadziliśmy dziecko?
No tak, no pan wie, jakie, jakie sąd zarzuty panu stawia.
Znaczy jedynym praktycznie sądowym zarzutem jest, że ja neguję rolę matki w życiu syna, co nie jest prawdą.
Sąd zarzuca panu, że pan stawia własne potrzeby, chęć robienia kariery ponad dobro dziecka.
Ja mam już czterdzieści lat prawie, ja nie zrobię jakiejś piorunującej kariery, ale będę w stanie dobrze zarabiać, będę w stanie mu zapewnić świetną szkołę. I mojej rodzinie.
Myśli pan, że pieniądze to wszystko?
Oczywiście, że nie.
A co?
Rodzina też.
A co z matką, która jest tu w Polsce?
Matka jest w Polsce.
Wie pan, jak będzie cierpieć, jeżeli dziecko będzie tak daleko? Pan zaplanował dla dziecka życie z dala od matki, mimo że do tej pory cały czas dziecko powinno się spotykać z matką.
I może się dalej spotykać. Przecież takie kontakty mogą się odbywać w, na przykład podczas ferii, wakacji, pod, raz w miesiącu na weekend, podczas wideokonferencji.
No ale wie pan, że wideokonferencja to, to nie jest to samo, co spotkanie twarzą w twarz.
No dlatego mówię, że wideokonferencje plus spotkania. Przecież to nie jest koniec świata.
No bo mam wrażenie, wie pan co, że paradoksalnie pan chciał dobrze dla dziecka, i, a tak naprawdę poprzez tą swoją nieroztropną decyzję pan doprowadził do sytuacji, w której dziecko nie ma ojca przy sobie i nie ma matki przy sobie. Jak, czy pan sobie zdaje z tego sprawę?
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że do takiej sytuacji doprowadził sąd, nie ja.